Kup mi zdjęcia otyłych ludzi. Błagam, cycu, papu. A pojebało mnie do reszty. Macie się sami domyślać. Chuj jestem, a nie lektor. Idę spać, Eleonora, klocki Lego, odkurzacz miska. Znajdę zaraz lepsze zdjęcie Eleonory Slipki i siup masturbacja. No to lecimy. Onanizacja nas nie dogoniat, kurwa paznokcie. Kastracja, obóz zagłady i inne kolorowe klocki, myszka Miki Mini i gamer, lotniskowie ec. Mamo! Do! Myśltuksia, hakisieda, a sba a. Aring sak, a. Chcę do domu, popłaczę się. Możemy iść na salę zabaw, błagam. Rogerownia, katastrofa finansowa, Katarzyna, wibrator, wózek widłowy, małpidło, producent blender i inne szynka niszczarka, Armagedon. I długi! Siur! Walcowany parówka, odlewnia jaja mnie swędzą Hilka, g, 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 taksi. Werdykt jest taki, że twój stary ma dwa ptaki. Koniec teraz, skończyłem. Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu w... Fa, a, a, ć.